Witajcie serdecznie, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam się z wami bardzo serdecznie, ZdrapkoMisia. Dzisiaj premierka świątecznego kalendarza. Słuchajcie, ja jak drapię, nie pamiętam takiej zdrapki. Wiem, że co niektórzy pisali, że była, no ale ja niestety nie pamiętam. Mam cztery zdrapeczki, bo już świąteczna, zdrapmasy już za niewiele, więc no już nie za cały miesiąc, więc tak trochę skromniej w listopadzie. Mam osiem, dziewięć, dziesięć i jedenastkę. Pokazałam jedenaście, dziesięć, to tak mi się rozerwało. Zdrapki kupił asystent. I asystent mi też kupił prezent na urodziny. Mogę pokazać?
Tak, możesz.
Słuchajcie, asystent on jest cudowny, bo na Zdrapmasach mamy całą paczkę świątecznego odliczania. E, I ja mu co prawda powiedziałam, gdzie jest, a e, znalazłam na jakiejś zdrapce, ale e, to było tak, że e, kochani, tak naprawdę jak ja wczoraj poszłam w jedno miejsce, gdzie rzekomo na e, jaka zdrapka już tam jest, są losy, to tak naprawdę już tam od dwóch miesięcy lotka nie ma, więc <laughs> taka, taka mała ciekawostka u nas w Nowym Dworze. Jeszcze jest, została jedna paczka, tak?
Tak.
Dobra, ale my do dzisiejszej zdrapki. Słuchajcie, yy, dwadzieścia cztery pola. Szukamy gwiazdeczki. Mamy jeszcze dwudzieste piąte pole bonusowe. Tu szukamy trzech takich samych. I tu szukamy Mikołajca. Czy czapki, czy jak mu tam zwał. Dobra, stopnie wygranych, jak to wygląda. Od dwu, od dziesięciu złotych dziesięć stopni przez dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, trzysta, tysiąc, dziesięć tysięcy i główna. Lotto no nam przy, przy okazji wesołych świąt życzy. Ja to mówię lotto, wysokich wygranych nam żyć i mniej pustaków. I zaczynamy już rękawicą. Świeca. Mamy zdrapkę z numerem dziesiątym, kochani. Mamy bęben, ciuchcie, dzwonek, trąbkę, bombkę, sanie, łyżwę. Drapie się świetnie. Bałwan, czapka, skrzacik, sople, kożuch, trochę podobne do yy, tak, symbole do świątecznego odliczania. Lizak, ło, za główną, renifer, stroik, piernik, Szyszki, kula, kominek, kartka, choinka i aniołek. Trzech takich samych szukamy. Mamy trzydzieści tysiąc, trzydzieści, trzysta, dwieście tysięcy, pięćdziesiąt. I tu już nie mamy nic. A w bonusie, a już różne kontrolne, bo jest dziadek. Czyli różne kontrolne z dziesiątki mi pokazały pustaka. To teraz mam ósemkę. Kochani, zdrapmasy, chwila, moment. Więc ym, stwierdziłam, że może Was trochę zmobilizuję do, do działania naszego wspólnego. Dzięki też za megalinię. Ale stwierdziłam, że później zdrapmasy i mogę zapomnieć i nie może nie być kiedy. Ogłaszam, co prawda jeszcze dużo, dużo mi brakuje, ale ogłaszam dzisiaj rozdanie na tysiąc subskrypcji. Kochani, pod, tylko pod tym dzisiejszym odcinkiem wpisujemy tysiąc. I jak ten magiczny tysiąc będzie, no to będzie losowanie. Ilu asystent zwycięzców? Trzech.
Trzech.
Trzech zwycięzców. Nagrody. Niespodzianki plus zdrapeczki. Nie ustalaliśmy za jaką kwotę. Ale powiedzmy czterdzieści złotych.
Mhm.
O. czterdzieści złotych. Trzy osoby po czterdzieści złotych zdrapeczki i niespodzianki. A tu mamy anioł, czapka, więc wpisujemy tysiąc subskrypcji, lizak. Wiadomo, jeszcze go nie ma, ale jak będzie, to pośród tych, którzy brali udział, rozlosujemy trzech zwycięzców. A mamy tutaj anioł, czapka, lizak, szyszki, sople, świeca, choinka, bęben. Mam nadzieję, że, że to kiedyś nastąpi i konkurs będzie rozwiązany. Mamy kulę, stroik, kominek, skrzat. A w ogóle w, opisa, w opisie wszystkie rękawica, wszystkie moje konkursy i typowania. Czytajcie opis. Renifer, piernik, kożuch, bałwanek, sanie, bo jeszcze przypominam, że do mm, soboty do północy zbieram ile, wy, ile za siedemdziesiąt siedem złotych na urodziny sobie wydrapię. Kartkę mam zadyszkę, tu mam skarpetę, dzwonek, łyżwę, I trąbkę toczę, znowu pusto. Bonus. W bonusie prezent, no ale to prezent nie wygrywa, halo. Coś się pomiętoliło. Tu jest dziesięć tysiąc, dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia i tysiąc. No po dwoje, no po dwie to nie wygrywają. No i niestety jest pusto. Czyli ósma i dziesiąta zdrapka pusta. Teraz zobaczymy, co na to dziewiątka. Asystent, może jakąś gwiazdę przyniosłeś. Sople, piernik za stówę, aniołek, kożuch, świece, bałwan, kulę, kominek. No z Drapmasy też będzie świąteczny kalendarz, codziennie jedno okienko, ale myślę, że nie więcej niż pięć sztuk. Lizak, czapka, stroik, kartka, renifer. Myślę, że pewnie w te około świąteczne dni też będę drapała. Tu jest dzwonek w piętnastce, w szesnastce jest ciuchcia, siedemnasta to jest gwiazdka i mamy wygraną dyszkę. Super. Skrzat. Choinka tu nie wygrywa. Szyszki. Trąbka. Skarpeta. Sanie. I łyżwa, ale już mamy wygraną. Ciekawe, czy to w bonusie dorzucimy. Jest dziesięć, trzydzieści, sto, dwadzieścia, trzydzieści i trzysta, a w bonusie, a w bonusie jest swetr, sweterek, ale P P wychodzi, że to jest na dyszkę. Jak coś, to mi sprawdźcie, bo ja mówię, nie, nie, nie patrzyłam na te kontrolne, w ogóle nie wiem. Jedenastka, mój miesiąc, listopad, więc jest skrzacik, ciuchcia, czapka, piernik, choinka, kożuch, jest anioł, skarpeta, kula, stroik, świeca, bęben, trąbka, renifer, sanie, dzwonek, lizak. No na razie nie wygląda ta premiera na szczęśliwą, ale mam nadzieję, że w innych drapingach będzie szczęśliwa.
Bałwanek, rękawica, sople, kominek, łyżwa, szyszki i kartka. W bonusie sweterek, trzy takie same, a mamy dwieście dziesięć, pięćdziesiąt, dwadzieścia, dwadzieścia i dziesięć. No i tu jest pusto. To co, kochani? Dzisiaj tylko jedna wygrana na czterdzieści złotych. Tylko wpadła dyszka zwrotu. Tu choinka pod którąś... A, tu gwiazdeczka. Tu gwiazdeczka, dyszka i więcej nie ma. Przypominam, wpisujemy tysiąc e, subskrypcji, rozdanie, a rozwiązanie rozdania jak będzie przekroczenie. Mówię, teraz idą zdrapmasy i później może mogą być takie te zdrapmasowe odcinki i po prostu e, chciałam dzisiaj przy premierce zrobić ch, takie rozdanie, choć tam wiem, że jeszcze czasu jest do niego. Znaczy ja mam nadzieję, że bardzo szybko będzie ten mój wymarzony, upragniony tysiąc i trzy osoby zgarną super niespodzianki. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia do kolejnych odcinków. Pa!